Wszyscy uczniowie z terenu powiatu polickiego są przygotowani do zdalnej nauki. Powiat zakupił trzydzieści laptopów, które przekazał swoim placówkom za łączną kwotę blisko siedemdziesięciu tysięcy złotych. O problemach ze zdalną nauką ze względu na brak sprzętu nauczyciele poinformowali dyrekcję szkół. Ostatecznie z informacji, jakie wpłynęły do starostwa, wynikało, że trzydzieścioro uczniów nie może uczyć się zdalnie. Do tej pory musieli sobie radzić innymi metodami.
To było różnie. Część na przykład uczniów otrzymywała zadania i materiały dydaktyczne pocztą, po prostu fizyczną pocztą.
Wykluczenie spowodowane brakiem odpowiednich narzędzi to obecnie przeszłość wśród uczniów placówek powiatu polickiego.
W ten sposób zabezpieczyliśmy potrzeby dziewięciorga uczniów, którzy przebywają w naszych rodzinach zastępczych, pięcio, pięć, sześciorga uczniów z zespołu szkół i po pięciu uczniów, którzy otrzymali komputery w Młodzieżowym Ośrodku Wychowawczym w Trzebieży, w Specjalnym Ośrodku Szkolno-Wychowawczym numer jeden w Policach i w Specjalnym Ośrodku Szkolno-Wychowawczym w Tanowie. Te komputery zostały zakupione za kwotę łączną około siedemdziesięciu tysięcy złotych.
Cztery komputery zostały przekazane nauczycielom. Ponadto Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie w Policach w ramach swoich środków zapewniło sprzęt komputerowy dzieciom z domów dziecka w Policach i Tanowie.
Te komputery przekazaliśmy placówkom naszym i te placówki wypożyczyły uczniom. Jeżeli będzie taka potrzeba, to to wypożyczenie będzie trwało. Natomiast jeżeli nie, jeżeli uczniowie wrócą do szkoły i takiej potrzeby nie będzie, no to być może będą bardziej potrzebujący albo wykorzystane będą w placówkach.
Powiat złożył już wniosek o zwrot środków z rządowego programu Zdalna Szkoła. Kiedy go otrzyma, będzie mógł przeznaczyć pieniądze na kolejne zakupy. czterdzieści laptopów dla swoich placówek oświatowych zakupiła także gmina Police. Wcześniej gmina starała się o przyznanie dofinansowania z programu rządowego Cyfrowa Polska. Nie czekając jednak na decyzję o przyznaniu środków, ogłosiła przetarg i wybrała najkorzystniejszą ofertę na kwotę blisko stu osiemnastu tysięcy złotych. Jeśli rząd przyzna gminie fundusze, o które się starała, sto tysięcy złotych wróci do budżetu samorządowego.